Siema ludzie, dzisiaj nagrywamy z Lan Iakiem, to pierwszy odcinek na moim kanale. Już widzę jakąś latającą wyspę i jakąś wioskę, nie wiem, chyba tu pójdziemy. Tylko zrespawniliśmy się i włączyliśmy Game Mode jeden, żeby pokazać wam, jakie tu są mody.
No i chciałem wam powiedzieć, witam wszystkich. To jest y, oczywiście, y, to, jest, po, to jest po prostu nie Minecraft Przygoda jeden, nie Minecraft Przygoda dwa, to jest y, Minefun trzy. Czyli po prostu to jest jakby trzeci sezon, tylko już nasz, to nie jest y, Skorypiona. Ten sezon będzie bez Skorypiona i teraz wam pokażę wszystkie rzeczy, wszystkie w ogóle mody i wszystko. Czyli tak, Enchanting Plus, jak widzicie.
Enchanting Plus to na ten, na zaklinania jest lepszy od zwykłego.
Tu jest Iron, tu jest jakiś Tirpy Craft. Tu mamy wszystko.
Właśnie nie pamiętam, dlaczego jest ten y, Tirpicraft, ale dlaczegoś jest. Dokładnie nie pamiętam.
Mi to pokazuje rzeczy z Tirpy tego Crafta.
No.
Wampirizm, jak widzicie.
No wampirist to już jesteśmy wampirami, bo to jest, bo to jest Minefun jest o wampirach, o nietoperzach i takim, i takich różnych rzeczach magicznych. Tu jest botania, to o jakichś roślinach, tu da się zrobić jakieś dobre miecze. No, nie najlepsze, ale dobre. No i Lan Iak, opowiadaj dalej.
No dobra, tu wszystko mamy, ludzie. Wszystko wam pokazuję tak szybko w skrócie, żebyście mniej więcej wiedzieli, co jest. Tu jest Tinker's Tools, czyli tu pewnie będą same jakieś kilofy i jak widzicie miecze jakieś. Nawet takie z mocnym obrażeniem mogę wam pokazać. Tu na przykład jest dwadzieścia obrażeń. No, nawet dużo jest obrażeń niż zwykły diamentowy miecz. Tak wam powiem. Nawet trzydzieści znalazłem, tylko nie mogę teraz znaleźć akurat. Tylko widziałem właśnie, że może aż trzydzieści obrażeń. Gdzieś któryś to miecz był. Jak widzicie.
No tak, jest jeszcze taki Thaumcraft, to jest też o magii, o gwiazdach tu są różne. I jeszcze co tu jest? Broni różne, kilofy dobre. Kiedyś grałem z tym modem, chyba nagrywałem, ale to nie na tym kanale. Ten, ten, ten kilof jest bardzo dobry.
Ja wam też, ludzie, powiem, że to jest epickie.
Pamiętam.
Chciałem wam powiedzieć, że też oprócz nas jest dużo wampirów, dużo jakichś jajek też, smoków do zebrania też są różne. Też są tacy, którzy na nas polują. Nie wiem, jak oni się nazywali.
Jakieś jajo tu jest.
O nie, dzień. E, wtedy włączamy Game Mode zero i idziemy do tej wioski.
Trzeba iść do tej wioski, no i chciałem wam powiedzieć, nie wiem jak oni się nazywają, ci co nas polują.
Wtedy szybciej. Ja za zabieram to jajo, włączam osłonę przed słońcem. Nie, nie skończyło się.
Ja też daję.
Jeszcze nie skończyło się. Nie, chyba umrę.
Ja chyba te...
No, umarłem.
No nie umarłem, też umarłem. Jestem pod jakimś drzewkiem.
T P. T P Laniak.
Ojej.
No i gdzieś jesteśmy. Chyba tu. Tu mamy iść chyba.
No chyba. Ja chcę iść do tej wioski, bo może coś tam być przydatnego. Ojej. No dobra. Jestem. Ja tak pod drzewami się kryję.
I dokładnie nie wiem, nie wiem dokąd iść. Chyba poczekamy tu do nocy i już nocą pójdziemy.
No, nocą, więc zrobimy cięcie, żeby nie przedłużać.
No tak. Zrobimy cięcie. Ludziska, jesteśmy po cięciu, znaleźliśmy, weszliśmy do tej wioski, jesteśmy tu z, razem z branami. A nie wiem, zabijemy tego, bo, ale, albo nie, bo sprzedaje coś.
Biała jakaś wełna, różdżka zniszczenia jakaś.
No nie, nie możemy tego wziąć, bo jest e, duża zablokowana skrzynia, nie możemy nic tam wziąć.
Zabijamy go? Dobra, to zabijmy go.
No łóżko to, no nie zabiję. No.
<laughs> Muszę go zabić. Patrzcie ludzie, i mamy też morpa, zapomniałem wam powiedzieć, mogę się w niego zamienić.
O. Całą wełnę, wełnę, ile? Alan, ukradłem jeden, dwa, trzy, cztery, cztery staki wełny i jeszcze dwie wełny zwykłe.
Pa, ja się zamieniłem w tego typa, bo my mamy morpa ogólnie ludzie.
No i masz.
No ja mam, mogę być smokiem i wiele, wiele innymi, bo poza tym morp to jest taki, że może się zamieniać w różne postacie.
No tak, zabijaliśmy tu różnych postaci, ale to... No, tylko jednego zabiliśmy właśnie. Ja tylko jednego zabiłem.
No ja też tylko, bo on się zrespawnił, bo kiedyś znalazłem tą chyba wioskę, albo to była inna wioska. Zabiłem go i właśnie go mam.
No, a co tu pisze? Apomonemeno bosque.
Deszcz pada, więc nie ma słońca.
Achilleas Xenos, co? No dobra. Świni możemy tylko ugryźć.
No na przykład, on na przykład pije krew, ja też mogę tu wypić krew, przez to się napełniamy ogólnie. Teraz na przykład piję i moż, może się stać wampirem oczywiście, albo umrzeć, to już zależy.
No.
To zawsze tak jest. Jestem już napełniony chyba, nie mogę już dalej pić.
No też jestem, jestem już przepełniony tą krwią.
I wiem, gdzie są często skrzynki, więc tu pójdę. Ty wziąłeś jedną skrzynkę, to ja biorę drugą skrzynkę.
No tak, nie bierz nic z tej skrzynki, chcę pokazać, co tam jest.
O, żelazny, trzy, cztery miecze żelazne.
No wtedy ja biorę dwa, ty bierz dwa i wtedy wezmę hełm, a ty bierz spodnie.
No i mamy jeszcze to dużo rzeczy.
Aha, patrz, a znasz, yy, wiesz, że jest taki mod Thaumcraft i jeżeli shift dać po hełmu albo po spodniach, to pokazuje, co to jest.
Mi tu pokazuje
Że to ma, e, że to ma pięćdziesiąt sześć żelaza i osiem osłony. To, to jest Thaumcraft jest, Thaumcraft jest o magii i to znaczy to, że możemy już,
W ogóle...
że może... Po co wziąłeś chleb? Po co nam chleb?
A nie wiem, ale i tak piję krew, więc po co? <laughs> Ciekawe jak zareagują na nas ci osadnicy, bo ja nie wiem, czy normalnie...
No. Ale nie ma różnicy w ogóle.
Czekaj, możemy, możemy pić krew jego. Czekaj, ja wypiję go.
Ale po co pijesz go krew, jeżeli nie jesteś głodny?
Ała.
Kurde, kradnę.
Ja chcę, żeby stał się wampirem.
Ukradnę.
O, stał się wampirem. Pa, osadnik stał się wampirem.
Pokaż mi, pokaż, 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 gdzie jest.
Tu gdzieś jest. Czekaj, czy to on?
O.
Tak, tu jest. <laughs>
Pa, jaki dobry. Słodki. Pójdzie wszystkich, pójdzie wszystkich zabije.
Czyli robimy serię nową.
A nie, nie pójdzie. No może...
Nowa seria Minefun.
No to co? Kradniemy tu wszystko i uciekamy stąd.
Jakiś tam slime jest czy coś. Chyba blue slime to jest.
O, Blue Slime, to są, przyda, przydadzą się.
Czekaj, zabiję go. Mam miecz.
Ja go nawet nie mogę uderzyć. Idź stąd. A...
I patrz, to są łowcy, którzy chcą nas zdobyć. Chcą po prostu nas zabić, bo to są łowcy. Oni atakują wampirów.
Alan, latająca wioska jest. Latająca wioska.
A, jeszcze slime atakuje.
A nie mogę przeteleportować się. Właśnie, to jest latająca wioska, ja ci powiem.
A, ja spadłem na sam dół, ja spadłem na sam dół.
Zamieniam się w nietoperz, w małego takiego słodkiego nietoperza i lecę do tej wioski.
A, bo zombie mnie nie mogą zabić, bo wiecie, y, wampirizm, wampirizm to jest tak, że mo- nie mogą cię zabić, jak y, masz odblokowane. Ja mogę wam wszystko pokazać, co mam odblokowane.
No, szkielet... Tylko szkieletony zabi- mogą cię zabić i jeszcze ktoś.
Tyle.
Ktoś.
Czyli, czyli mam tak, regeneracja, teleportacja, tryb nietoperza, ochrona przed słońcem, przebranie tu mam.
O, tu jestem na tej wiosce.
I teraz mogę wam pokazać wszystko, co mam odblokowane, czyli przemiana, przemienienie, przemienienie się w wampira, nocna wizja, regeneracja, przełącz tryb nietoperza, ochrona przed słońcem, szybkość, krwawa wizja, omijany przez creepery, perspektywa, zwiększ odległość mgły w lesie wampirów, teleportacja,
O. Co jest? Slime Kurwa. Kurwa slime. Ja też jakieś tu.
przełącz tryb nietoperza, przyzwanie nietoperzy,
Aha, to jest dobre. Możemy to zbierać.
zmniejsza obrażenia od słońca, oszczędny wampir, przebranie i tu więcej to trzeba zdobyć, ludzie.
Wcale nie złe. To jest tak. No to jest chyba wszystko, te drzewa, te wioski latające z Tripcraftu.
Jak, jak ty tu? A, teleportacja też, ale nie wiem, czy tak się da.
Nie teleportacja, a nietoperze. Przeleciałem.
A, pokażę wam, jak to w ogóle działa, ludzie, bo nie widzieliście jeszcze. Mogę po prostu być takim nietoperzem z dwoma sercami i latać na Game Mode zero. To jest strasznie dobre, bo można latać sobie, nawet elitry nie trzeba.
No. A kiedy będziemy szukać tego a, portalu do Endu, no to wiesz, jakie to będzie łatwe.
Patrzcie, ludzie, ja mogę sobie latać nietoperzem. Teleportacją też można, ale teleportacja jest za słaba chyba.
No, teleportacja jest taka, że na ileś bloków da się przeteleportować. To nie, nie zawsze.
Mo- mogę też przyzwać nietoperze. Yy, mogę... W ogóle przełączę się w normalnego.
Kradniemy to, Alan. Kradniemy te rzeczy.
To są w ogóle nietoperzy moje. Moje nietoperze, które przyzwa- przyzwałem.
No, Alan urodził nietoperza.
To jest coś do skak. Co to? A, i tu mam jakiś slime block. Nie wiem, jak ja zdobyłem to. Nawet nie, nie pamiętam.
No. Purple, purple slime.
Coś zrobiłem. Po prostu coś jakoś to wziąłem. Dobra.
A tu jest taka ziemia, green slime i dirt.
Pokażę wam, jak się teleportuje.
A pana, Alan, to jest ten.
Czekajcie.
A, green slime dirt.
Nawet nie wiem, o co chodzi w tym przebraniu. Chyba że cię nie mogą łowcy atakować. To jest chyba na tym.
No chyba, chyba nie wiem, nie wiem dokładnie. No idziemy szukać, nie wiem co, co mamy. O, a to da się zjeść, Alan.
Co?
Te slime bally da się zjeść.
Y.
To daje szczęście.
Czekaj, sprawdzam, co to za bloki w ogóle. Dobra.
I da się jeść. Nie wiem, co to daje. Jakieś szczęście i jeszcze coś.
Dobra, ludzie, ja się zamienię w... Nie...
A.
O, widzicie.
O nie, o nie, o nie, o nie. Spowolnienie trzy i wielki skok. A co dałem zielone? Zielone co? A zielone co?
Puściłem się. Mm, tu jest wampir.
Mamy znaleźć e, drzewo jakieś. A kulę slime'u, no to nie da się zjeść.
O, i będzie zaraz rano. Mogę...
A to zamieniam się w nie... Nietoperza.
O, jaki smok tu lata! Widziałem, lata smok.
Jaki...
Chodź tu szybko. Smok lata. Lecę za nim, jak nietoperz, można go zabić.
Tak, można go zabić, zabić i otrzymać takie dobre rzeczy. Gdzie jest?
Nie wiem jak...
Tu jest.
Tu nie wiem, jak go zabić, bo tak lata.
Zabijemy go. Mamy go zabić. Musimy go zabić. To chyba przez to, że jest, e, że pada. No, wyłącz to.
Ej, nie mogę go zabić.
Weather clear. Wpisałem weather clear.
Nie, nie mogę go zabić, czekaj. Nie wiem, jak go... Ach, nie mogę zaatakować go.
Jakoś mamy go zaatakować.
To może ten.
A wiem. Wiem, wiem, wiem.
Masz coś do strzelania? Nie no.
Nie mam nic do strzelania. Wiem jak to zro- ja wiem jak zrobić to. Tu po prostu mamy budować się, bo być na takiej samej wysokości. Chyba zdążymy go zaatakować. Uderzyć go zdążymy. Chyba.
On tak w kółko tylko lata.
No, wiem.
Jest, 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 jest! Da się go oswoić?
Bigo, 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 bigo.
Ja jestem nietoperzem.
Zamień się w człowieka i zabij go, bo mnie zabije. Ice Dragon został zabity przez F F Kiki, co mi dało? Mam jakiegoś laga, tak?
Ale czemu nie, nic nie dostaliśmy?
O tak, mam laga. Kill. Zabiję się i tepam się do laniaczka.
Ale tu nie ma smoka już.
No wiem, go nie ma. Dlaczego nie ma go, nie wiem. A jest, jest, jest.
Jest? Jest?
Zabieram te rzeczy.
Co to jest?
I ukradłeś coś na sto procent.
Czekaj, coś wziąłem może. Jakie... Ko ta Dragon Bone to, to tylko i więcej nic.
I, ko i, wszystko, i wszystko?
Chyba wszystko.
Dragon Ball?
Mam tylko jeszcze wełnę chyba, ale więc, ale tyle tylko. Mogę ci dać stack.
No nie, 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 mam.
Dobra, ja...
Mam, a mam Ice Dragon Flesh i Ice Dragon Heart. Mam serce drakona i mięso drakona. Smoka. Tego dragona mam. Eee, zabierz tą wełnę, zabijemy tego. No idź stąd. Chyba weźmiemy jakieś rzeczy takie. Ukradniemy coś. Co ty na to?
No, tylko szkielety nas chyba zabijają i pająki, bo to jest tak zrobione.
No chyba tak.
I zombie creepery nie wybuchają.
Chyba tak. Aha, Alan, idź tu. Alan, idź tu.
No, oła, coś wpadłem gdzieś, czekaj. A no, co to jest?
Nie wiem, znalazłem coś. Czosnek, krew, jakaś książka.
Woda święcona! <laughs> Woda święcona.
Krew wampira, krew wampira.
No i przez to się ogólnie zamieniliśmy też.
Sztabka żelaza, woda świecona, wodą, woda, woda, wodę świeconą nie wiesz.
A, a co jakbym wypił?
No to umrzesz.
Nie wiem, po co jest woda święcona. Czosnek, czosnek, Błogosławiona sól, błogosławiona sól.
No nie.
A po co takie wody święcone? Czemu to jest takie religijne? Co jest?
Bo wampirów zabić, bo żeby wampirów zabijać.
Tylko wiesz, przez to, że mamy krew, to przez to można się stać ogólnie wampirem. Przez to ogólnie się staliśmy wampirami. Też...
Mamy tam krew wampira.
No właśnie, mieliśmy krew wampira. Byliśmy w innej wiosce.
E, właśnie, chyba tu nie, nie będziemy zostawać tak długo. Albo nie, albo nie, tu jest ten.
Ała. Pająk.
Creepery mnie nie atakują, patrz.
Mnie też właśnie nie atakują, mogę wam pokazać. Nawet mnie wampiry nie atakują, bo wiecie.
Nie, co zrobiłem? A nie, żyję.
I patrzcie, i patrzcie na to. Nie zabiłem w ogóle creepery, widzicie, nie wybuchają ani nic, jak widzicie. Tylko musiałbym zaatakować, żeby, żeby wybuchły. I jak widzicie, nie atakują w ogóle, tylko pająki.
Kurde, zaczynam.
Dobra. Wiedźmy nie wiem, czy atakują. Sprawdzę.
Wiedźmy, no mnie wiedźmy nie atakują, to na sto procent, ja ci powiem.
Nie, chyba wiedźmy atakują. Yy, ja się tepam do ciebie. Nie straciłem chyba poziomu, nie wiem. Chyba nie straciłem. Bo to to się traci, ludzie, jak coś, tylko nie wiem jak.
Mam jakiegoś buga.
To trzeba stracić. To trzeba by było zrobić, żeby stracić. Wiem, że da się, bo troszkę straciliśmy wcześniej.
Ja ci powiem tak, że, że możemy pójść do tej jaskini.
Tylko... No, to się zamienia w nietoperza.
Tylko mamy wziąć e, jakieś drewno i pójść to, no, pójść to wszystko znaleźć.
Ale chodź, ale chodź tu. Jesteś?
A, no jest.
W ogóle szkielet mnie atakuje. Ja się tepam do ciebie. Jesteś? Chodź. I pa, ja, ja widziałem takie kryształki, nie wiem do czego one służą, ale w kopalni są.
A to zbieram drewno. A te, krysz, te kryształki służą do Thaumcraftu.
Aha, dobra. Ale fajne te mody ogólnie. Ta seria będzie z wampirami, nie z Pokemonami czy coś, tylko teraz z wampirami.
No. Będzie dobre i kozackie, ja ci powiem tak.
No moim zdaniem to trochę powiem, że za dużo z, z tymi seriami przeskakujemy.
No tak, ale z Dominikiem było tak, wiesz, że mieliśmy to zacząć.
Że co?
No, że Skorpion nie chciał tego, mieliśmy jakieś ograniczenie i zaczęliśmy swoje.
<laughs>
<laughs>
No bo Skorpion niestety nie mógł w ogóle modów ściągnąć.
Aha, wiem, a, a, wiem, Lania.
Co?
Kiedy bierzesz broń do ręki, no to cię atakują, a jeżeli nie bierzesz, to nie atakują.
No to czekaj.
Z mieczem w ręce nie atakują.
No, ja ci powiem, że krwi potrzebuję.
No. No też. To moja świnka.
Daj mi, ja piję.
To moja świnka.
Dobra, idę dalej pić. Bo jak chyba nie masz krwi, to, to chyba potem te jakby życie chyba tracisz.
A chyba można...
Nie wiem, jak to jest, ale trzeba wypić chyba.
No. A ja zrobimy coś takiego. A co robimy? Kilof żelazny albo robimy siekierę do drewna.
Oła, wiedźma mnie ten.
O nie, Alan.
O nie, błyskawice też.
Patrz.
Co?
Patrz. Patrz dotąd.
No?
Co tam jest? Tamte...
Łowcy.
E, zapomniałem.
Łowcy to będą.
Co?
Ci ludzie to będą łowcy.
No, łowcy tam stoją.
Łowcy, no.
Atakujemy.
A jestem otruty.
Będą nas zabijać. No nic. Atakuj. O, włodcy biją się nawzajem. O, patrz.
Oni wszystko atakują, wszystkich.
Czekaj. Nie, za... nie zabili?
Nie zabili, ale jestem dobra. Serce ludzi to są.
Serce.
Można też jeść. Ja jem na przykład.
No.
Ała, zostaw mnie. To są jakby dodatkowe życia. Jak masz na żółto, to jest dodatkowe życie. I potem tracisz dopiero, po tym żółtym.
No. To jak ze złotymi jabłkami.
No, tak samo jak ze złotymi jabłkami, więcej życia w ogóle.
Atakuje mnie, ale niszczy te łóżka, niszcz te łóżka.
Mnie też atakują.
Łóżka te niszcz.
A po co niszczyć?
Bo tu, bo tu respawn ich jest.
Ła, atakuje mnie. Na K w ogóle widać z daleka. Z jaskiniach czy coś, tak widać, bo to jest tak, jakbyś miał cheaty do C S a. Że widać przez ściany, wiesz, o co chodzi. To tak samo wygląda, podobnie, o to chodzi.
Na, na co, co na K? Co na K?
No, ja mam na K wizję zmieniam i wszystko widzę tak na czerwono, tak jak w C S-ie zaznaczone i widzę przez ściany i takie.
Sterowanie mam sprawdzić, dlaczego tego nie mam. Na K...
Na biało są łowcy i ci źli tak jakby, chyba.
A, przełączyć wizję mam to na M.
Ja mam na K.
Aha, mam na, na K masz takie, że widać wszystkich mobów.
No też.
Aha, tu łowcę widzę. Nie mogę go zabić.
Serce człowieka jem.
No jest.
Wcześniej, wcześniej mnie atakowali, te wampiry atakowały, a teraz mnie nie atakują.
Ja ci nie zabraniam.
Ja bym chciał mieć blue slime'a. O, mam już. Mogę nim być już? Ała, ten szkielet wkurza mnie.
Ja powiem coś e, tak ci, że mi że bardziej, że lepsze jest bez, bez tej nocnej wizji. To wygląda jakoś tak. No ale, ale to piękne jest, ci powiem.
Zamazane takie. Jest jeszcze rozjaśniona wizja, tak jakby.
No, no.
O, teraz mam rozjaśnioną na przykład. Wszystko widzę jasno.
A zabiję.
I to żółte to jest dodatkowe serca, czyli teraz jakby mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
O, Alan, zjedz to serce człowieka wielkie.
Już jadłem raz, mogę jeszcze jedno zjeść serce człowieka. A, to też jakby krew jest, też tak się ten...
No chyba, chyba zrobimy tu domek jakiś.
Przełącz tryb nietoperza i patrzcie ludzie, to mi się podoba to latanie, tak by na game modzie jeden to tak odczucie jest.
No, namiot mam. Alan, to ty niszczyłeś. A, pająk mnie atakuje.
Ja lecę do góry.
Idź to. Mnie pająki atakują.
Jestem w ogóle wampirem czternastego level, levela.
Maybe Celeste will inspire you. Możemy tu żyć, Alan, tepaj się do mnie.
No, co znalazłeś pewnie. Dobra. Zrobię chwilowe cięcie i sprawdzę, czy ile się nagrywa.
No tak. To był taki początkowy odcinek, możemy to, możemy skończyć.
No, dobra. No dobra, to chciałem powiedzieć Mine, Mine Fun właśnie start już właśnie wystartował i powiem wam, to jest kolejny sezon, tak jakby trzeci.
Fan jest.
Ja myślę, że to jest za krótko, bo mieliśmy dwa tygodnie pierwszą część, jakby pierwszą, pierwszy sezon. Potem mieliśmy drugi sezon, dwa miesiące, więc, znaczy dwa miesiące, dwa tygodnie i teraz łącznie to jest już miesiąc, więc już miesiąc był Minecraft Przygoda jeden i dwa, łącznie miesiąc. I myślę, że ta seria będzie dłuższa, bo wcześniej po prostu mieliśmy jakieś ograniczenia, z tego powodu, że Skorypion po prostu nie mógł po prostu po prostu różnych modów mieć. Mógł mieć tylko na przykład Pixelmony, tylko jeden mod. Poza tym jego komp, laptop był trochę za słaby, no i zrobiliśmy ograniczenia po prostu do jego stopnia.
Żeby po prostu... Y, I przez to był Minecraft y, Przygoda dwa była troszkę gorsza moim zdaniem. A teraz jest lepsza. Z takiego powodu, że nie mamy ograniczeń.
Moim zdaniem było o wiele, wiele gorsza od tego.
Dlatego zrobiliśmy, przez to mamy taką chęć, mieliśmy taką chęć, żeby zrobić trójkę, z takiego powodu, żeby było po prostu lepiej, lepsze i możemy w każdym razie dodawać różne mody, odejmować mody. Ja myślę, że wszystkie mody zostawimy sobie. Może, myślę, że ta seria będzie dłuższa. No i dzisiaj, ludzie, to na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Elo!
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Elo.